Tak, to jest bardzo ważne, bo jest wiele cennych rzeczy, które trzeba zachowywać, bo akurat ja jestem taką osobą, gdzie sam zbieram jakieś pamiątki rodzinne i staram się rozmawiać ze starszym pokoleniem z mojej rodziny, żeby no, coś wiedzieć i przekazać później następcom. I to jest istotne.
Uważam, że przyda się może naszym dzieciom, a zwłaszcza naszym wnukom, bo oni nie znają to, co myśmy z życia, z młodości, z lat dziecięcych zwłaszcza przeżyli, zapamiętali.
Zaskoczyło mnie, jak weszłam na internet i zobaczyłam zdjęcie mojego taty, jak był maleńki, tak.
W naszym archiwum.
Jak był maleńki, na rękach rodziców swoich, to był rok 1915. Otwierając, nie spodziewałam się, że zobaczę swojego tatę. No, ucieszyłam się i przekonałam się właśnie do tego archiwum. Zdjęć dosyć dużo dostarczyłam. Myślę, że będą przydatne.
No, wydaje mi się, że należy pamiętać o tych tradycjach, o stroju, o przyśpiewkach, o różnych po prostu nawet o architekturze, bo każdy region ma swój styl.
To na pewno, bo dawniej to w zasadzie nic takiego się nie działo, nie było tych możliwości. Teraz są na pewno finansowe możliwości i też ludziom się po prostu dużo, dużo też więcej chce. Znaczy mają więcej czasu, może nie tyle czasu, ale tak chęci, żeby coś zrobić, żeby czymś się zająć. To już nie wystarcza to, że coś im ktoś poda na tacy, tylko że po prostu sami coś zrobią, sami jakoś zajmą się jakąś działalnością, czy dla ogółu tej społeczności tutejszej, czy też dla siebie zarazem. Także to na pewno jest potrzebne.
Jest to taki kawałek życia z dawnych lat, o których młodzi teraz nie wiedzą, a czym będzie dalszy rok, tym bardziej to będzie cenne, dlatego że nikt nie będzie już opowiadał o tych latach, a w archiwum to znajdziemy.